Siema, jestem Multimiszko, jest ze mną Tomisonowa.
Poczekaj! Muszę podłączyć myszkę.
Ale... Nie podłączysz, już zaczęliśmy, już zaczęliśmy odcinek.
Co?
Nie podłączysz, już zaczęliśmy odcinek. Dzisiaj będziemy nagrywać e, drugi odcinek serii Minecraft Parkour i nie będzie, już nie będziemy faj, nie będę fej, failować tak jak w tamtym odcinku, że nie mogę doskoczyć na jeden klocek. No i jedziemy.
Po, poczekaj, siema. Y, oj.
Chodź, idź za mną, Tomisonowa.
Poczekaj, bo mi się wszystko ten... O, mam myszkę.
Jestem z boku, za tobą. Za tobą, widzisz mnie?
Widzę cię.
Idziem, idziesz za mną. I żeby wejść na parkura, ma, musisz nacisnąć na tabliczkę. Chodź. Chodź. Naciśnij na to pierwsze. Oto o. Widzisz? Easy jeden.
Level pierwszy.
Chodź, widzisz? Oto o. Oto. Oto. Nacis, no, nacisnij na trzy. Raz, dwa, trzy. Dobra. I teraz przechodzimy parkura.
Gdzie ty jesteś? O.
O Boże!
To ty? Drugi level?
Fuck. Nie, ja mam... Yy, to zaraz ci powiem, który ja mam. Piąty chyba. No, ja mam piąty. O, patrz, gdzie jestem. Gdzie ty jesteś?
<laughs> Spadłam! <laughs> Nie, ty, nie spadłam.
Jest, patrz, ja już go prawie przeszłem. Nie.
Gdzie ty jesteś?
Fuck.
O nie, spadłam.
O, patrz, gdzie jestem.
Poczekaj na mnie. No, nie mogę tam skoczyć.
Nie! O, jest! No nie, nie doskoczyłem.
Ej, to się nagrywa?
No.
Co ty gadasz?
Ja to już kameruję!
Serio? Widać mnie?
Nie widać cię, przecież nie masz kamerki włączonej.
Dobrze.
O!
Ale że widać mnie w Minecrafcie.
No tak, tak jak failujesz, to cię widać.
Ty dajesz. Przecież ja nie mogę na to wskoczyć, no weź.
Jak to nie możesz na to skoczyć?
A nie mogę, nie chcę się skoczyć.
Ja albo za blisko, albo za daleko skaczę, no bez jaj. No, za daleko, no tato.
Uff. Jezu, prawie było.
Jest, jest! I skoczyłem na to. Jest! <laughs> To nie może na pierwszy skoczyć.
Co?
<laughs> Jaki fail.
<laughs> Cicho!
<laughs>
Nie patrzcie na mnie. O! Bo ja mam się rozpędzić dwa razy W?
Nie, dwa razy, wiesz? Patrz, gdzie ja jestem, patrz, gdzie ja jestem.
O! No poczekaj na mnie!
<laughs>
No bo ja nie, on się nie chce skakać.
No W W I szybko. O, patrz, gdzie jest.
O!
Nie, fuck you, motherfucker. Jest, nie.
Jest! Skoczyłam!
I teraz naciśnij piórem i jesteś na tym i naciśnij y, prawym na ten klocek, znaczy lewym. Piórem.
Lewy. Na który?
E, na ten, na tym co stoisz.
Spadłam. <laughs>
Kurwa ma.
Ło, nie! Cicho, damy radę.
Teraz będziesz się męczyć znowu, żeby wejść.
Gdzie ty jesteś?
Ja jestem tutaj, patrz gdzie ja jestem, widzisz mnie?
Wcho- y...
Na sam... Pierwszy jestem z wszystkich. O, fuck. Teraz spadłem.
<gasps>
Jestem tutaj pierwszy.
Poczekaj!
O. O, jest.
Jest, skoczyłam i spadłam, bo za daleko.
Ja już chyba, ja już to kończę.
Ja nie mogę, wszyscy się pchają, ja nic nie widzę, gdzie skaczę. O, już. Dalej ktoś wlazł. I spadłam za daleko.
Jest, przeszedłem parkura.
No weź. Weź spadnij, bo każdy się pcha i ja nic nie widzę.
To weź na, chodź, idź na ten, ten, na ten sam początek i pójdziemy tam, że będziemy tylko we dwójkę.
Jak tam wejść?
No, i naciśnij na to, patrz, gdzie ty jesteś? Naciśnij na tą tabliczkę um, parkour spawn.
Okej.
I idź na, do tego zielonego, ja ci powiem, na którą na, nacisnę, na jaki numerek.
Boże. O, jest.
Naciśnij na easy, tam po, na easy po prawej, na easy dwadzieścia cztery.
Za dużo ludu.
Po prawej. Easy dwadzieścia cztery.
Gdzie ty?
Easy dwadzieścia cztery po prawej. Zielona, zielona, zielona.
Easy dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem. Easy dwadzieścia cztery.
Okej.
dwadzieścia cztery, okej. I co już?
Okay. No i naciśnij na to. O, widzisz, ja jestem tam, na samym początku.
O, jesteś? Gdzie ty?
Jestem tam.
Tam?
No, tam, tam skaczę po tych...
I co, ja mam tam niby doskoczyć?
No, skaczę po tych, tych, po tych, tych, o.
O, ty, ja tam nie doskoczę, przecież to jest nierealne.
Patrz, jestem na górze.
Przecież to jest nierealne, żeby doskoczyć po tych zielonych.
Patrz, gdzie jestem, widzisz?
O Boże! O Boże, no bo skoczyłam przez dwa.
Ale skacz po jednym.
No właśnie się nie chcę, bo się odbijam. No.
Boże. Patrz, gdzie jestem, jestem już nad tobą. Prawie. Dobra, jestem już...
O! Nie, nie <laughs> mogę. No weź mi.
Patrz, gdzie jestem, popatrz w górę.
Pomóż mi.
Popatrz w górę.
Nie, o, pomóż mi.
Czego mam ci?
Zejdź, spadnij.
Spadam do ciebie, czekaj. Czekaj.
No.
O, fuck. Ha, patrz, ja jestem znowu na górze.
Boże, no weź, jak ty to doszedłeś tam niby?
No bo mówiłem ci z tym piórem, pocz... yy, mówiłem ci z tym piórem.
Co?
Patrz, gdzie ty jesteś? Yy, czekaj, ja pójdę tam na dół. Patrz, wchodzisz na ten klocek, weź pióro i naciśnij piórem.
No.
Ym, patrz, czekaj, naciśnij, kuźwa, mać, no. Nie mogę teraz sam ja doskoczyć. Naciśnij piórem ym, lewym na to, na ten klocek. Piórem. Trzymasz teraz pap, no, piórem lewym na to. Walnij na to. I teraz spadnij do wody. I naciśnij ten lewy.
Czy prawy? Fuck. Czekaj. Nie tym wziąłeś, wiesz, który to lewy Kinga? Ten... Weź lewym, naciśnij.
Wiem.
Lewym na, na ten klocek. Naskocz.
Czekaj, niech skoczę.
Na, naskocz na ten klocek.
No.
<laughs> I naciśnij na niego prawym.
Prawym?
No. I teraz zobacz, i teraz spadnij do wody. Skocz. I naciśnij lewym. Lewy.
Na wodę?
Nie, normalnie tak o byle gdzie, no.
No.
Lol, ty ma... No ej, no. Patrz, wskakujesz to co ja. Prawy.
O, poczekaj, zepchnąłeś mnie.
Prawy.
No.
Boże, ogarnij się, Kinga.
Bo ja się odbijam.
Prawy.
Prawy. No.
Ale Kinga, ty naciskasz teraz cały czas lewy.
Prawy naciskam.
No to naciśnij u ciebie lewy.
<laughs> Okej.
Lewy, no. I teraz naciśnij prawy. No i ma to głupie.
Okay.
Teleportowało cię?
No.
No to widzisz.
Ale ja tak nie mogę skoczyć.
Patrz, patrz jak ja to szybko przechodzę. Hu, hu. O fuck, dałem dupy. Hu, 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 hu.
To nie możesz kliknąć na inny klocek i żeby cię tam teleportowało?
Nie musisz na nim stać niestety.
Ugh.
O Jezu! A, przeszedłem. Uuu, prawie przy... Patrz, już już wchodzę na górę. Przecież to jest tak łatwo, Kinga.
O nie.
M- moja siostra by to przeszła. I pies też. Nie, spadłem, fuck. Patrz, gdzie ja jestem. A, głupio, bo jeszcze ciemno jest. Ciemno jest u ciebie? Ciemno, nie?
Bo ja się odbijam za bardzo. Też się tak odbijasz?
Bo gumi jagody zjadłaś. Nie odbijam się.
Co?
Gumi jagody zjadłaś.
Patrz, gdzie ja jestem, ej, zobacz!
Patrz, gdzie ja jestem. Jestem nad tobą.
Weź poczekaj na mnie, co?
Ja zaraz przejdę tego parkura. Zaraz przyjdę. No, co? Nie mogę doskoczyć na kurwa. Idę do ciebie, Kinga. Gdzie ty jesteś tam? Czekaj. Bam! <laughs>
O. Jak mam teraz tam się teleportować? O, jestem. O.
Ale nie skacz za jednym razem trzech, bo się nie da. Dwóch skacz. Dwa. Znaczy... No, dwa. No, mamy, jeszcze, mamy jeszcze półtorej minuty.
O. Na co?
Na koniec filmiku. Na filmik. Znaczy się.
A co, to filmik jak ma to przejść?
Co? Nie, ale półtorej minuty jeszcze będziemy nagrywać. Na YouTube.
A dlaczego Kamil nie nagrywa?
Bo on, bo on mówi, że nie chce, bo ma głupi głos.
Ja też i co?
Nie, to masz fajny.
Tak bardzo. Jak ja mam na to wysoko wskoczyć? O Boże!
Patrz, patrz, gdzie ja jestem.
Ja chcę skoczyć na to wysoko. O Boże, spadłam!
O Boże! O Boże! O.
Weź!
Ja już przeszłem całego parkura.
O Boże, spadłam!
Fuck! Patrz, gdzie jestem, Kinga.
Bo... Dobrze.
Patrz, gdzie jestem, na samej górze. Już.
A ja nie mogę tego... Widzę, spadłeś.
Bench. Przeszłem. Poziom szósty. Level.
No bo mi się za daleko skacze!
Dalej mam poziom szósty i... Mam poziom szósty i porządkujący jeden, nie? No to jest głupie.
Uff. Dlaczego tu są inni?
No bo mają downa. No bo też chcą grać, nie? Zabroni się Kinga.
Tak!
Też tak myślałem, że pomyśli.
No!
Jezu! Dobra, to my już kończymy.
No poczekaj!
Kinga, pożegnaj się.
Pa!
No to nas następny odcinek będzie za parę dni.
Uff.
Cześć!
Pa!